Cześć, tu Złomnik. Możecie sobie zadać pytanie, dlaczego znowu kręcę film o Lancii Kappie, skoro taki samochód już był na moim kanale i to też sedan, i to też dwa zero dwadzieścia V.
Po co drugi raz kręcisz o tym samym samochodzie?
A, dziękuję, właśnie o to mi chodziło. No więc dlatego, że to jest dokładnie ten egzemplarz, który wytargaliśmy niedawno z Tomkiem z F S O Serwis kropka p l z krzaków po czteroletnim postoju i auto zostało naprawione, ulepszone, uzdatnione i jeżdżę nim teraz na co dzień, więc mam parę przemyśleń o Kappie, a przy okazji to jest auto z ciekawą historią. Zacznę od tych żółtych blach, bo już czytałem komentarze w internecie. E, Janusz przycebulił, żeby nie płacić O C i przeglądu nie robić. Oczywiście piszą je kretyni, którzy nie mają pojęcia o tym, jaka jest sytuacja. Po pierwsze, samochód jest własnością Muzeum Motoryzacji i Techniki w Piastowie, więc jako eksponat muzealny może mieć tablicę dla pojazdów kolekcjonerskich i zabytkowych, czyli tak zwane, potocznie mówiąc, żółte. A po drugie, auto brało udział w ważnych wydarzeniach historycznych, jeździli nim znani politycy, więc tym bardziej z tego tytułu też zasługuje na wpis do ewidencji zabytków techniki. Więc nie wydaje mi się, żeby muzeum, które ma w zbiorach ponad siedemdziesiąt samochodów, cebuliło na przeglądy i O C. No więc jak auto przetrwało ten czteroletni postój i co trzeba było potem przy nim zrobić, a co się zachowało dobrze. Więc najlepiej to się zachował lakier i w ogóle blacha. To jest jednak ocynkowany sprzęt, łatwo się korozji nie poddaje, praktycznie nigdzie na zewnętrznych panelach rdzy nie ma, a cały lakier po małej, lekkiej polerce się pięknie błyszczy, jest taki perłowy, niebieski, naprawdę to jest coś super, teraz to już w ogóle takich rzeczy nie robią. Co jeszcze dobrze przetrwało? W sumie nieźle przetrwało wnętrze, ale to wam zaraz pokażę. Zajrzymy sobie do środka, pokażę wam, bo w ogóle jest taka ciekawostka, że jak byłem tym autem, a właściwie nie ja, tylko redaktor Motobieda przyjechał nim na zlot Forza Italia, to członkowie klubu Lancii stwierdzili, że tapicerka w tym samochodzie nie jest oryginalna, tylko że to jest albo dorobione, albo było dorobione przed wydaniem samochodu na specjalne zamówienie, bo takiej kolorystyki podobno w katalogu nie było. Jedyna taka gorsza część lakieru to jest tutaj na dachu. Tutaj jakieś liście leżały, jak się te liście odkleiło, to niestety one odeszły razem z lakierem. Ale to jest tak naprawdę jedyne słabe miejsce tej Lancii, a tak poza tym to po prostu ona się błyszczy, jakby była nowa. No więc nieźle zachował się silnik. To jest dwa zero dwadzieścia V pięciocylindrowy. E, oczywiście trzeba było wymienić rozrząd. Tu jest pasek rozrządu normalny.
E, oczywiście są jakieś problemy z elektryką. Wypada jeden cylinder na wolnych obrotach, o tym jeszcze opowiem, ale to się podczas zlotu Forza Italia dowiedziałem, że trzeba po prostu sobie kupić używane cewki zapłonowe i popodmieniać, zobaczyć, pewnie któraś jest po prostu walnięta. I te używane cewki zapłonowe są z demontażu dostępne po dziesięć piętnaście złotych, bo oczywiście nie wiadomo, czy jest walnięta, czy nie, więc się podmienia, kupuje się tak długo i się tak długo wymienia, aż się w końcu trafi na tę właściwą. Na przykład można dwadzieścia cewek w ten sposób przerobić. E, więc tak, jeździ się nim naprawdę fajnie, z... chociaż mam parę zastrzeżeń do tego, natomiast mam główne zastrzeżenie to takie, że tutaj się urwał ten element. Zaraz spróbuję w moim garażu znaleźć jakieś śruby. Tutaj są zresztą te cewki zapłonowe widoczne, więc dostęp do nich jest bardzo dobry. A ja sobie zaraz to przykręcę, żeby mi to tutaj nie latało pod maską. Wytargałem na wierzch moje repozytorium śrubek. Spróbuję znaleźć śrubki, które pozwolą mi przymocować tę osłonę z napisem W I S. Oraz poszukamy jeszcze czegoś, co by pozwoliło zmocować akumulator, bo jak się okazuje, akumulator też niestety lata. I proszę bardzo, już przykręcone na, na dwie śruby z trzech, bo po co lepiej. Trochę może lata, ale już nie odpadnie. Szybko i jak dla obcego. I cyk, mocowanie akumulatora też już gotowe, zrobione z części znalezionych e, w garażu. Byle jakie, ale jest, akumulator się trzyma. Niestety trudów postoju nie wytrzymał kompresor klimatyzacji, który trzeba było zregenerować. Wytarganie tego wcale nie jest takie proste i dosyć drogo kosztowało, no ale klimatyzacja w tym momencie w aucie działa i bardzo intensywnie klimatyzuje. Tu pod maską jest parę tajemniczych tabliczek, które pokazują, że Włosi może umieli robić samochody. Ta, umieli. Ale na pewno nie umieli mówić po angielsku. Jest na przykład napisane Veicolo climatizzato, czyli samochód z klimatyzacją, i na dole jest napisane po włosku Non impiegare R dwanaście, czyli nie używać czynnika R dwanaście. Po angielsku jest napisane It is dangerous, use R dwanaście, czyli cała kwestia w interpunkcji. It is dangerous, przecinek, use R dwanaście. To wygląda jakby to jest niebezpieczne, używaj czynnika R dwanaście, więc można się nieźle posypać w sumie, jeżeli się nie zna włoskiego. Podobnie tu jest dosyć zaskakująca informacja na tej obudowie. Jest napisane don't load, nie ładuj. Po włosku jest napisane non appoggiarsi, to znaczy nie opierać się. Więc dlaczego don't load, to już tego nie jestem w stanie pojąć. No niestety postoju oczywiście nie przetrzymały felgi i opony, e, to znaczy felgi przetrzymały, tylko trzeba było je dać do renowacji, bo tam lakier to cały właściwie odszedł. Przy czym renowacja się okazała o tyle trudna, że te felgi są dwukolorowe. Tutaj z wierzchu jest srebrny, tutaj jest taki antracytowy, bym powiedział, więc pomalowanie tego wszystkiego, żeby ładnie wyglądało jak z fabryki, trochę zajęło. Przy okazji w międzyczasie jeden z fanów kanału przysłał na adres warsztatu felgi do Kappy, za co jesteśmy bardzo wdzięczni, ale jeszcze nie zdążyliśmy się nimi zająć i ich założyć, więc na razie jeździ na tych, które przyszły z renowacji. Wyglądają bardzo ładnie.
Na to wszystko nowe oponki koreańskie Hankook Kinergy Eco sto dziewięćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt pięć na piętnaście. Niestety najgorsza część tej Lancii to jest belka tylnego zawieszenia. Tutaj położyłem latarkę, żeby było widać, o którą część chodzi. Ona niestety jest przerdzewiała. Niestety nie wytrzymała trudów stania na trawie przez cztery lata i wcześniejszej eksploatacji. I zostanie wymieniona wkrótce na belkę w lepszym stanie pochodzącą z demontażu innej kappy. Rzeczywiście kolorystyka tego wnętrza jest absolutnie niesamowita. Na filmie tego tak dobrze nie widać, bo jest trochę przepału od słońca, ale jak się bliżej przyjrzymy, to widać, że boczki te, tej tapicerki się skrzą takimi samymi perełkami, jak się skrzy ten perłowy lakier. Jest to detal, którego nie widziałem w żadnym innym samochodzie. Nie wiem rzeczywiście, w jakich okolicznościach powstała ta tapicerka, ale jest to chyba najbardziej niebieskie wnętrze, jakie widziałem w nowoczesnym aucie. Spójrzcie, ono jest całe pociągnięte na niebiesko. Było trzeba dosyć e, intensywnego prania oczywiście, żeby taki kolor przywrócić. Wprawdzie tutaj nie ma roletek, które teraz są w prawie każdym aucie, ale te niebieskie szyby naprawdę robią robotę i tu z tyłu jest zauważalnie chłodniej niż z przodu, jak wsiadam w czasie gorącego dnia. A ten głośnik to pewnie od jakiejś radiostacji albo czegoś takiego, ale nie ustaliłem dokładnie od czego. Jest na pewno uchwyt do Nokii sześćdziesiąt trzy dziesięć i. Oczywiście widać trochę śladów zużycia, już widać jakieś tam e, przebarwienie nieusuwalne w tym miejscu na fotelu. Jednak poza tymi przebarwieniami to się wnętrze zachowało naprawdę w świetnym stanie. Jeszcze troszkę może gorzej e, wygląda ta manetka od kierunkowskazów. Może troszkę jest zgryziona kierownica e, i może odrobinkę logo na kierownicy podeszło od, od tyłu i się odkleiło, ale za to gałka biegów wygląda w ogóle super idealnie. Konsola środkowa z e, przyciskami Konsola środkowa z przyciskami od klimatyzacji. Jeszcze raz. Konsola środkowa z guzikami od klimatyzacji też wygląda idealnie. Tutaj nic nie jest wytarte, nic nie jest popękane. Teraz to jakbym czytał opis na Otomoto, tak? Lakier bez rys i wgniotów, tapicerka bez przetarć. Trochę jestem tylko zły, że podczas chyba mycia i prania wnętrza gdzieś zniknęła ta osłona progu z tej strony. I wydaje się, że no tylko tam taki kawałek plastiku, nieważne, ale tak naprawdę podczas jazdy słychać szum pochodzący z tych otworów i to po zamknięciu drzwi i szyb i wszystkiego. Jak się jedzie nawet dość wolno, powiedzmy osiemdziesiąt na godzinę, po prostu słychać szum w dolnej części drzwi, to wcale nie jest przyjemne. Natomiast zgodnie z przewidywaniami największym problemem okazała się instalacja elektryczna, elektronika i elektryka w tym samochodzie. Dojść z tym do ładu jest naprawdę nie sposób, to znaczy da się jeździć, ale są problemy. Kolejna sprawa to wyświetlacz, oczywiście już te kreski w nim pogasły. Dalej jest czytelny, ale po prostu już z czasem się powypalał. Taka niestety jest natura tych wyświetlaczy. Zawsze po odpaleniu się włącza klimatyzację na dwadzieścia dwa stopnie full auto i nawiew na dwójkę. Ja go zawsze od razu wyłączam albo przełączam na jedynkę, żeby było ciszej. Miło, że wyświetla takie ładne komunikaty jak left front door open, left rear door open. Rzeczywiście raz mi się zdarzyło ruszyć z otwartymi tylnymi drzwiami i zorientowałem się, że są otwarte dzięki temu komunikatowi.
Niestety czek miga, a obroty robią tak. Ogólnie to parę problemów z elektryką udało mi się rozwiązać w ten sposób, że zauważyłem, a właściwie kolega zauważył, że jest luźna klema na akumulatorze i od kiedy tę klemę zmocowałem porządnie, to sporo problemów zniknęło. Przede wszystkim przestał się wieszać alarm w tym samochodzie. Alarm był strasznym problemem, bo po prostu nie pozwalał go uruchomić, nagle się włączał, migały światła awaryjne, ogólnie działo się wszystko co najgorsze. No ale okazało się, że po poprawieniu tej klemy problem z alarmem właściwie się rozwiązał. No z tym, że niestety nie działa zamek centralny w tym samochodzie. I to jest tak, że teraz jak zamykam drzwi, to właściwie każde drzwi muszę osobno zamknąć tutaj z, z tego rygla. Jest teraz napisane lock, to znaczy po angielsku zamknąłeś drzwi. Więc teraz zamykam sobie drzwi i teraz one są zamknięte. A potem jeszcze muszę podejść do drzwi od kierowcy, przekręcić kluczyk, a nie w prawo, tak w prawo. I dopiero teraz auto jest zamknięte. Natomiast nie ma możliwości, żeby po prostu wcisnąć guziczek i auto się samo elegancko zamknie. Z tym centralnym zamkiem to jest nawet gorzej niż myślałem, bo jak się włoży kluczyk do drzwi kierowcy, to całe auto się otwiera po przekręceniu kluczyka, ale jak się zamyka, to się całe auto nie zamyka i trzeba każde drzwi za każdym razem przed wyjściem z samochodu osobno ręcznie zamknąć, a potem jak przyjdziemy i otworzymy znowu, to znowu się wszystkie otworzą i znowu potem jak wysią- wysiądę, to znowu muszę każde drzwi osobno zamknąć ryglem. Świetna włoska technologia. Skrzynia Power Drive to jest krótsza skrzynia w Kappie. Jest to zarówno jej błogosławieństwo, jak i przekleństwo. W warunkach miejskich, gdzie ruszamy spod świateł, rozpędzamy się i tak dalej, no to jest okej, fajnie, bo się można szybko rozpędzić do prędkości przelotowej i jest spoko. Natomiast jazda tym po drodze szybkiego ruchu, po jakiejś autostradzie czy coś takiego, z prędkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę czy szybciej, no to jest już przekleństwo. Tutaj przy dziewięćdziesięciu na piątce, na piątce jest prawie trzy tysiące obrotów. To jest szaleństwo, naprawdę. Ja jeżdżąc po mieście tym autem łapię się na tym, że wrzucam mu e, czwórkę przy czterdziestu pięciu i piątkę przy sześćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu na godzinę. To jest po prostu masakra. E, ja sądziłem, że skrzynia Power Drive jest po to, żeby pierwsze cztery biegi były takie właśnie power do napędzania się, a ten piąty powinien być bardzo długi do podróżowania, ale nie, piąty też jest krótki, więc to nie był dobry pomysł, ta skrzynia Power Drive do samochodu, który z natury jest po to, żeby pokonywać nim duże odległości. Tak jak właśnie to auto, ono pokonywało duże odległości i miało taką krótką skrzynię. To nie jest wcale przyjemne, poza tym dużo pali w trasie przez to. Oczywiście połączenie tych krótkich przełożeń i tej zmiennej długości kolektora W I S razem daje nam takie poczucie, że ten samochód jest taki wartki, żwawy, że tak się wyrywa spod nogi, że tak jedzie, napędza się, nakręca się, tych obrotów nabiera.
Ale to jest złudne uczucie, bo tych obrotów jest bardzo dużo, ale prędkość jest mała. Już wielokrotnie było tak, że ja sobie myślałem tutaj, kurczę, ale już szybko jadę, ale gnam, ale pędzę. Patrzę na prędkościomierz osiemdziesiąt na godzinę. To jest właśnie efekt tych krótkich przełożeń, także jest to trochę iluzoryczne, że to auto jest takie szybkie. Ono wcale nie jest jakoś przesadnie szybkie. Jak to mówili kiedyś, nie jest może bardzo szybki, ale za to dużo pali. Hamulce są ok, układ kierowniczy jest ok, taki po włosku gumiasty trochę z lat dziewięćdziesiątych typowy. W ogóle mi to nie przeszkadza. Przeszkadza mi, że nie, nie chce działać radio. Przeszkadza mi, że nie chcą odbijać kierunkowskazy. Nie wiem, dlaczego tak jest. Podobnie było w Trabancie jeden jeden, więc coś ta Lancia ma wspólnego z Trabantem. Natomiast y, najbardziej denerwuje jednak to wypadanie jednego cylindra na wolnych obrotach. Jest tak, że sobie siedzimy w aucie pod światłami i chcielibyśmy się zrelaksować w tym krótkim momencie, kiedy nie trzeba się skupiać na jeździe i jest bum, bum, bum. I jeszcze wszystko skacze, e, skacze woltomierz, fajnie, że jest woltomierz, ale szkoda, że skacze. E, Ekran się ściemnia i rozjaśnia w rytm tego wypadania zapłonów. Także takie typowe dla Włoszczyzny problemy się pojawiają. No ale niestety, no takie jest życie z Włoszczyzną sprzed ponad dwudziestu lat. W sumie i tak nie jest źle. Także jakbym miał jakoś podsumować tę Lancię, to kawał solidnego nadwozia z całkiem fajnym silnikiem, z absurdalnie za krótką skrzynią biegów. Zobaczcie, mam sześćdziesiąt pięć, już włączyłem piątkę. No i z dosyć okropną elektryką, z którą raczej trudno jest dojść do ładu, ale z drugiej strony czteroletni postój w trawie, no nie szczególnie temu autu zaszkodził. Tak naprawdę po wymianie paru elementów, głównie eksploatacyjnych, samochód nadal jest zupełnie sprawny. No nie tak zupełnie, bo tam czeka jeszcze na wymianę tego, tamtego, owego i siódmego, ale jeździć się tym zupełnie spokojnie da na co dzień. I to już wszystko, co chciałem Wam powiedzieć o tej Lancii Kappie wytarganej z krzaków po czterech latach postoju. Dziękuję Tomkowi z F S O Serwis za ogarnięcie tego wozu i cieszę się, że udało się go w końcu wytargać po wielu latach prób i podchodów. Ogólnie fajnie się tym jeździ, bo ludzie na to fajnie reagują, często tam machają nawet i pozdrawiają. Niektórzy mają zastrzeżenia co do tych żółtych blach, ale zasadniczo to korbowód im w oko. Zawsze gratem, do widzenia, Zbigniew Łomnik.